Cześć, nazywam się Mateusz Kanigowski i jestem założycielem firmy D T F Solutions, w której także pełnię funkcję głównego trenera. Witam Was w serii filmów Bullet Time. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie BLOS, czyli podstawowe zasady bezpiecznego posługiwania się bronią palną. W tym celu pomoże mi Kamil. Poznajcie Kamila. Cześć, witam Cię serdecznie.
Cześć, witam Cię.
Ja bym chciał, żebyśmy poprowadzili sobie w tym filmie jakiś mały dialog.
Mhm.
Porozmawiamy sobie dzisiaj o mm, zasadach bezpieczeństwa, które możesz kojarzyć jako BLOS. Czy słyszałeś kiedyś taki skrót?
Oczywiście każdy, myślę, kto strzela, powinien słyszeć o tym skrócie i powinien się do tego stosować, a bywa różnie, jak wiemy wszyscy.
Okej, to w takim razie przelećmy sobie te wszystkie literki. Ładnie to brzmi. Przelećmy sobie te wszystkie literki.
Wszystkie literki.
B L O S stands for B, super, L,
Broń. <laughs> Lufa chyba jest tak.
lufa, dobrze.
Lufa.
O,
Orientacja.
orientacja?
W terenie.
Okej. My używamy otoczenie, ponieważ orientacja w dzisiejszych czasach może być używana za niebezpieczne słowo.
No, masz rację.
I na koniec, tym bardziej, jeżeli mamy orientację i spust, więc może być niebezpiecznie.
Mogą być podteksty, tak.
Tak, więc mamy broń, lufa, otoczenie, spust. Tego się trzymajmy.
Dokładnie.
Więc są to cztery zasady bezpiecznego posługiwania się bronią palną. Okej, w porządku. Mamy te cztery literki.
Mhm.
W takim razie wyjaśniliśmy sobie znaczenie poszczególnych liter i mamy pierwsze hasło broń. Powiedz mi, jak to widzisz? Dlaczego to hasło jest pierwsze i z czym ono ci się w takim razie kojarzy w kontekście tych właśnie zasad?
No, jest to rzecz, którą się posługujemy, tak? Tego dotyczą te zasady, więc jest ona najważniejsza.
W porządku. To z mojej perspektywy, też jeżeli chodzi o to, jak tłumaczymy to naszym kursantom na szkoleniach, jest to już pierwsza z zasad BLOSu i ona ma nawiązywać do tego, że każdą broń traktujemy jak załadowaną.
Mhm.
Czyli jest to zasada takiej uważności i takiego mentalnego nastawienia do tego narzędzia, o którym powiedziałeś.
Dokładnie. Mhm.
Czyli wiemy, że jest to narzędzie, natomiast musimy pamiętać, że jest to narzędzie, które zostało zaprojektowane w konkretnym celu i ma dość sporą moc. Dlatego powinniśmy do niego podchodzić z określonym szacunkiem i uważnością.
W każdej sytuacji, nie tylko na strzelnicy, ale uważam tak, na przykład na naszym salonie, nie należy celować w inne osoby.
Tak?
Po prostu zawsze traktujemy, tak jak Mateusz powiedział, broń jako załadowaną, bo nie wiemy, czy nie jest załadowana.
To, co powiedział Kamil, jest bardzo ważne, ponieważ BLOS, tak jak też powiedzieliśmy na samym wstępie sobie, to są zasady bezpiecznego posługiwania się bronią palną, a nie zasady bezpiecznego pobytu na strzelnicy. Ponieważ broni palnej możemy używać nie tylko na strzelnicy, w sensie może zajść taka niebezpieczna sytuacja, na przykład dla kogoś, kto nosi broń na służbie. Osoby pracujące z bronią lub w ogóle po prostu przebywające w jej otoczeniu powinny podchodzić do tych zasad w każdym miejscu, tak? Okej, więc mamy broń, czyli każdą broń traktujemy jak załadowaną, mm, nawet jeżeli myślimy, że jest rozładowana, ponieważ może nas sporo zmysłów pomylić, prawda? Możemy, może się sporo rzeczy, sporo rzeczy wydarzyć.
Dokładnie.
Co, po, co jest następstwem większości przypadkowych strzałów?
Tak, myślałem, że była rozładowana. To są najczęstsze słowa, które słyszeliśmy na naszych zajęciach. Kiedy padał przypadkowy strzał, to były słowa, to jest dziewięćdziesiąt procent przypadków, autentyk. To jest, o kurczę, myślałem, że była rozładowana. To jest, to jest autentyk.
Ale nikt się nie postrzelił.
E, nie, nie, nikt się nie postrzelił, nie mieliśmy nigdy takiego wypadku, natomiast e, Jakby mówimy tutaj o strzałach kontrolnych przeważnie lub oddanych jakby w bezpiecznym kierunku, więc one nadal były, o tym zaraz do tego dojdziemy, ale w momencie, kiedy jest to zaskoczenie, to jest zawsze, ojej, myślałem, że była rozładowana.
Okej. Mhm.
Czyli jakby musimy mieć do tego to mentalne nastawienie i kolejne litery, kolejne zasady są jakby wypadkową tego pierwszego słowa.
Tak. Mhm.
Ok, więc mamy broń, następnie mamy lufę.
Tak. Lufa ma być zawsze skierowana w bezpiecznym kierunku, na strzelnicy czy tutaj kierunek kulochwytu.
Tak, jest to często kierunek kulochwytu głównego, natomiast mogą to być różne miejsca, ale rzeczywiście tak jest. W naszym przypadku, jeżeli mielibyśmy rozwinąć odrobinę to określenie, to oznacza to, nie kierujemy lufy w nic, co nie jest naszym celem lub czego nie chcemy zniszczyć lub zabić, tak? Ponieważ musimy pamiętać, że posługiwanie się bronią nie tylko jest często strzelaniem w jedną stronę do kulochwytu głównego, ale często wykonujemy jakieś dynamiczne, praktyczne zadania strzeleckie i przemieszczanie się z tą bronią też musi być odpowiednio wykonane, czyli musimy pamiętać o tym, żeby tą broń prawidłowo zabrać.
Jasne.
Czy możesz coś dla mnie zrobić? Czy możesz pobrać ze stołu ten karabinek, który teraz przed tobą leży? Nie zastanawiaj się nad tym.
Ale tak jak pobierałem go tam wcześniej, czy?
Nie, nie, myślę, że w odrobinę inny sposób.
<laughs>
Po prostu zabierz ten karabin, proszę.
Okej. Okay.
Nic nie rozmawiamy. Just do it.
Nic nie rozmawiamy, dobra.
Bo wiem, że jesteś, jesteś ogarniętym gościem. Dokładnie tak. Możecie zobaczyć, jak Kamil to zrobił, tak? Pierwsze co, pobrał karabin ze stołu i pobrał go w taki sposób, że lufa karabinka poszła do dołu, ominął beczkę i podniósł karabinek kolbą do góry. I to jest wykonane w prawidłowy sposób. Widać, że nie tylko ma obycie z bronią, ale że po prostu rozumie. To było dla niego intuicyjne, dlatego chciałem go odrobinę tutaj podchwytliwie zmotywować, żebyś zrobił to bardzo naturalnie.
Spociłem się.
Także właśnie o to chodzi. I to jest mała taka rada, o czym też rozmawialiśmy z Filipem. Jeżeli jesteście w takiej sytuacji, gdzie właśnie pobieracie broń, czy na targach nawet, czy pobieracie broń właśnie w sklepie z bronią, to miło by było, gdybyście ją pobierali w taki sposób, że kiedy ktoś stoi naprzeciwko z was, na przykład osoba, która was obsługuje, może nie podnosi tego pistoletu w taki sposób, żeby idealnie w nią wycelować. Tak? Tylko warto byłoby, dokładnie, warto byłoby, <laughs> dokładnie, nie?
Albo celować w innych klientów, co też się u nas zdarza, jak jest
Warto byłoby rzeczywiście podnieść ten pistolet czy karabinek w taki sposób, żeby lufa powędrowała od razu do dołu, czyli do bezpiecznej przestrzeni i znaleźć sobie miejsce dookoła, w które mogę w takim razie, jeżeli chcę sprawdzić, jak wyglądają przyrządy celownicze, optoelektronika zamontowana na broni, więc mogę się odwrócić, sprawdzić sobie w bezpiecznym kierunku, jak to działa i następnie też spokojnie odłożyć pistolet w kontrolowany sposób. Ok, mamy B L, teraz O, czyli otoczenie.
otoczenie, dokładnie.
Co to znaczy? Co o tym myślisz?
Co o tym myślę? Eee, patrzymy, co się po prostu koło nas dzieje, tak? Czy ktoś nie wchodzi nam na linię strzału, patrzymy kąty, żeby były bezpiecznie zachowane.
Mhm.
No nie możemy dopuścić do sytuacji, gdy podnosimy załadowaną broń i mamy kogoś w niebezpiecznym kącie, no <laughs> najprościej mówiąc.
Dokładnie, czyli musimy kontrolować otoczenie, żeby na przykład lufa nie poleciała nam w niebezpiecznym kierunku, tak?
Dokładnie.
Dokładnie tak, więc kontrola otoczenia ma kilka kwestii.
Mm, Amerykanie mają dość ładnie wyjaśnioną tę zasadę. Jest to zdanie, które przekazuje bardzo precyzyjną informację, czyli świadomość tego, co jest przed oraz za Twoim celem. Kontrola otoczenia to jest jedna kwestia, jest ekstremalnie ważna, tym bardziej jeżeli mielibyśmy użyć broni poza strzelnicą. Musimy wiedzieć, gdzie są osoby dobre lub złe, mówiąc krótko. Musimy wiedzieć, gdzie są nasi bliscy, ale w kontekście również użycia ewentualnego broni w obronie własnej poza strzelnicą musimy pamiętać o tym, że kulka nie znika, pocisk nie znika. To, że nie trafiłem w cel, w agresora, to nie znaczy, że przypadkiem nie skrzywdziłem kogoś innego. Więc musimy o tym pamiętać, że w takich sytuacjach również musimy mieć świadomość, że to, co jest przed oraz za naszym celem, również ma dla nas znaczenie w kontekście po prostu bezpieczeństwa.
Tak, w takich sytuacjach bierzemy pełną odpowiedzialność za czyjeś życie, no więc tutaj już nie ma miejsca na błędy żadne.
Tak? Dokładnie tak, za swoje bezpieczeństwo, czyjeś życie, szczególnie jeżeli mówimy o ludziach, którzy na przykład noszą broń na służbie na co dzień.
Tak, dokładnie.
Także jest to rzeczywiście newralgiczna kwestia. Kontrola otoczenia ekstremalnie ważna, my też mamy przerobione na naszych, na naszych zajęciach często sytuacje, jeżeli strzela dziesięć czy jedenaście osób w linii, to najczęstszym problemem, który się zdarza, to jest ciepluteńka łuseczka z karabinka A R piętnaście, która najpierw przykleja się do skóry delikatnie, więc potem jest taniec szamana i wpadanie do środeczka i potem jest taniec numer dwa, więc jakby to się dzieje.
Znam to. Pozdrawiam Macieja z ostatniego szkolenia.
Także, także takie rzeczy się niestety dzieją i tutaj jakby jest właśnie tego kwestia, że osoby, które są w tej linii, jeżeli kontrolują otoczenie, to naprawdę y, potrafią odpowiednio zareagować i nawet ta sytuacja jakby nie zmniejsza jak warunków bezpieczeństwa podczas tego, podczas tego epizodu.
Dokładnie. Nie możemy panikować, musimy dalej zachować spokój, no bo nie mamy w ręce zabawki, tak?
Wszystko prawda. Okej, mamy broń, lufa, otoczenie i spust.
Spust.
No dobra, no to co z tym spustem, Kamil?
No jak bierzemy broń do ręki i wezmę teraz przykładowo, jest tutaj bezpiecznie.
Jasne.
Pokażę tak, żeby było widać w kamerze. E, no to nigdy nie bierzemy tak tej broni, co niestety ja często doświadczam na sklepie e, lub na niektórych strzelnicach. Palec e, jest zawsze poza spustem, dopiero w momencie oddania strzału kładziemy go sobie na spust i strzelamy.
Dokładnie tak. Jeżeli chodzi o ułożenie tego w jakimś ciągu myślowo-przyczynowo-skutkowym, to u nas brzmi ta zasada: palec trzymamy poza spustem oraz poza osłoną języka spustowego, czyli poza kabłąkiem.
Tak, dokładnie.
To jest to miejsce, które tutaj widzicie. W przypadku pistoletu też jest bardzo dobrze widoczne, tak? E, bardzo dobrze widoczne, więc palec trzymamy poza kabłąkiem i poza spustem do momentu, kiedy jesteśmy gotowi do oddania świadomego strzału.
Mhm.
Czyli to jest strzał, który jest poprzedzony decyzją, czyli wiem, że chcę strzelić, wydarzyło się coś, albo jest to moja reakcja na zagrożenie i teraz ten palec idzie na spust. Może być to sytuacja, w której moje przyrządy celownicze nie są perfekcyjnie zgrane na celu. Mogę użyć broni w sytuacji walki wręcz, walki w bardzo bliskim kontakcie i dlatego też często słyszeliśmy taką taką teorię, że to jest wtedy, kiedy mam przyrządy na celu.
Mhm.
Ale to nie zawsze jest prawda. To jest wtedy, kiedy wiem, że chcę strzelić, że to jest moment, kiedy chcę użyć broni. Dopiero wtedy, kiedy mentalnie podjąłem tę decyzję i pogodziłem się z tą sytuacją, kładę palec na język spustowy, naciskam na spust, oddaję strzał.
Tak, no to jest świadomość strzelca, do której też powoli trzeba dochodzić, bo od razu na pewno jej wszyscy nie mają.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Tak samo jeżeli chodzi o karabinki A R piętnaście lub inne karabinki, które mają bardzo ergonomicznie umieszczone bezpieczniki, to też ta broń powinna być permanentnie zabezpieczona i odbezpieczana dopiero na moment, kiedy kładziemy palec na języku spustowym.
Tak.
Coś cię tam ugryzło, Kamil.
No, gryzie mnie ta mucha.
Jakiś, jakiś... Proszę Państwa, podsumujmy. B L O S, najważniejsze litery, które powinny towarzyszyć Wam w posługiwaniu się bronią palną, czyli B jak L jak O jak
Broń. Lufa. Ja powiedziałem orientacja, miał być otoczenie.
otoczenie i S jak?
Dobra, jeszcze raz. Spust.
Jeszcze raz.
Chórkiem?
Broń, lufa, otoczenie, spust, czyli B L O S, BLOS.
Pust.
Każdą broń traktujecie jak potencjalnie załadowaną, nawet jeżeli myślicie, że jest rozładowana. Lufy nie kryjemy w nic, czego nie chcemy zniszczyć lub zabić oraz co nie jest naszym celem.
Dokładnie.
O, otoczenie, <laughs> niekoniecznie orientacja, chyba że orientacja w terenie.
Tak.
Otoczenie, dokładnie, czyli kontrola otoczenia oraz świadomość tego, co jest przed oraz za moim celem. I na koniec spust, czyli palec.
Musimy go kontrolować.
Kontrolować to jest jedna kwestia.
Tak.
Musimy kontrolować palec. Musimy go kontrolować, czyli palec znajduje się poza spustem oraz poza osłoną języka spustowego do momentu, kiedy jesteście gotowi do oddania świadomego strzału.
Dokładnie. I stosujemy się do tego wszędzie, nie tylko na strzelnicy, o co ja was proszę od siebie.
To są w sklepie też, bo Kamil jest spoko gościem.
W sklepie też, tak. Flagujecie co chwilę mnie.
I chciałem...
<laughs> Pomocy. <laughs>
A to już są takie w ogóle zeznania sklepikarza, wiesz.
Tak, możemy osobny odcinek nagrać, ale <laughs> nie flagujecie.
Ciągle mnie, ciągle mnie flagujecie. I oglądaliście taki film Upadek z Michaelem Douglasem? Ja widzę Kamila w tej roli, kiedy pewnego dnia po prostu zostaje, już nie dam rady, nie? Tyle od nas dzisiaj. Dziękujemy Wam za uwagę i za poświęcony czas.
Dzięki.
I Kamil, dziękuję Ci serdecznie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach serii Bullet Time.
Bullet time.
<laughs>